Witajcie, moi drodzy, dzisiaj zrobimy coś nowego, coś innego i to jest pilotażowy pierwszy odcinek. Dajcie znać, czy podoba wam się mm, też robienie tego typu odcinków jak teraz. Zareaguję i odniosę się do odcinka, który pewnie znacie, Elite Camera, Cameraman. Jest to kanał, który analizuje odcinki, swoje teorie dodaje do Skibidi Toilet i dzisiaj go posłuchamy. Oczywiście włączę polskie napisy, także żebyście, mam nadzieję, pewnie część z was rozumie język angielski, ale napisy myślę, że w pewien sposób wam też pomogą. Ja będę się odnosił do tych słów, które on tutaj wypowie i teorii. Dajcie znać, czy wam się to spodoba. Oczywiście ten odcinek, ta seria nie zastąpi mojej serii, której ja sam analizuję, więc o to się nie martwcie. To ma być taka dodatkowa seria. I jeżeli wam się będzie podobać, to będzie ona jako taki dodatek do całej, do tych wszystkich analiz, które przeprowadzam do teorii. Także dajcie znać, co o tym myślicie. <clears throat> Przepraszam też, że jestem jeszcze troszkę chory i przez to mogę kaszleć i jakoś nie być żywiołowy. I tak nie jestem zazwyczaj, więc no, ale będę flegmatyczny bardziej niż zwykle. Dobrze, więc mamy odcinek, który zwie się Gdzie jest Tytan T V Man? Będą tu teorie na temat następnego odcinka, który do nas trafi pewnie za siedem dni od momentu publikacji oryginału.
Hello everyone, Elite Cameraman.
Może powiększę wam te napisy, tak żeby to, chociaż nie wiem, czy da się to w jakiś sposób powiększyć. Nie, nie, niestety nie mogę, ale dobra.
Been a long while ever since we've seen anything about Titan T V Man, and we haven't even gotten a glimpse of him getting fixed after his big loss in episode forty-seven. Infected Titan Speaker Man really did him dirty, and weirdly in episode sixty-five he did the same dirty
No właśnie, tutaj mamy odniesienie do tego, co się wydarzyło w walce chyba w czterdziestym siódmym odcinku, gdzie Tytan T V Man został zaskoczony i dostał e, ekran nożem. Wbił mu noże, nóż w ekran ten Tytan głośnik. <clears throat> Podobna scena, taka nawiązanie jest w ostatnim odcinku, gdzie Tytan również tak od tyłu z zas- zaskoczenia zaatakował G-Mana. Tylko że tutaj jest różnica taka, że on miał już dwa noże i on je wyciągnął, a ten jeden nóż został u Tytana T V Mana.
trick on the imposter G-Man toilet. Bro's got a head
A i Impostor G-Man, tak go nazywa ten Elite.
stabbing streak. But even though Titan T V Man is hurt pretty badly, hopefully unlike my father, the Elite Cameraman Senior, Titan T V Man will come back. Today we'll talk about when and how Titan T V Man might come back.
No właśnie, jakie jest wasze zdanie na ten temat? Pewno jest, jedno jest pewne, że Tytan T V Man na pewno powróci. To, to jest, to możemy być tego pewni. Pytanie tylko, w jaki sposób, kiedy. Więc ja się odniosę do tego, co jeszcze, no moim zdaniem Jakby, wiecie, na odcinek następny mamy cztery opcje, co się wydarzy. I jedną z tych opcji jest to, że Tytan T V-Man pojawi się i uratuje, przetransportuje Tytana kamerę do bazy, żeby go naprawić. To jest jedna z tych opcji i jest, jest, to znaczy zależy to od twórcy, od Booma, czy chce budować jeszcze większe napięcie i chce, nie wiem, jak oglądaliście serię The Walking Dead, ta seria, czy Gra o Tron bardziej pasuje, gdzie te główni bohaterzy, którymi się zżywaliśmy, oni potem ginęli. <clears throat> Więc może tu być tak samo zabieg Booma, chociaż nie wiem, czy by się to spodobało widzom, bo jednak widownia tej serii jest młodsza niż Gry o Tron, więc tutaj młode osoby raczej związane bardzo z, z daną bohaterem mogą tego jakby nie, nie spodobać im się to, więc wydaje się, że jest więcej niż, może nie pewność granicząca z prawdopodobnością, ale moim zdaniem takie siedemdziesiąt procent szans na to, że T V-Man powróci i uratuje Tytana. Może nie w tym odcinku, ale na przykład będzie, będziemy mieli próbę dobicia Tytana T V-Mana i wtedy dopiero jakby pojawi się w ten T V-Man. Może nie w tym odcinku, ale w następnym i on przetransportuje kamerę do Tytana, kamerę do bazy.
This will include my theories on the upcoming episodes and what type of upgrades could the Titan T V Man could have gotten in the meantime. So before I get into all this, make sure to subscribe and like the video if you want to see
No jakie upgrade'y? Mnie też możecie zasubskrybować i polajkować film, to mi bardzo pomaga, także dziękuję.
Titan T V Man return soon. We all have been waiting for Titan T V Man's return for almost twenty episodes at
Tak, dwadzieścia prawie odcinków go nie było, Tytana T V-Mana.
this point. I mentioned that my guess on when he might come back on one of my videos a few weeks back, and from the looks of it, it might actually turn out to be true. Because everything has been leading up to a loss for the Alliance, and someone has to save them unless DaFuq is planning an actual defeat for the Alliance.
No właśnie, o tym wspomniałem przed chwilą. Boom ma teraz dwie opcje, albo osoby, które piszą scenariusz zamiast niego, bo pewnie ma od tego ludzi. E, wydaje się, ma dwie opcje. Albo idziemy w coś naprawdę złego i e, Tytan zostaje totalnie zniszczony, albo ratujemy Tytana. No to są dwie opcje.
Also, with Titan Cameraman being heavily injured in episode sixty-five, we can clearly say that the Alliance will be overpowered, especially with the upgraded Scientist Toilet teaming up with the real G-Man Toilet.
No teraz jest, słuchajcie, prze, przerąbane, tak użyję kolokwialnego słowa. E, Sojusz ma przechlapane. No bo tak, jeden z Tytanów, ten najsilniejszy, został totalnie zdewastowany. On raczej nie nadaje się do walki, zresztą widzieliście. Nie ma, okazało się, że G-Man, z którym walczyli, też tak w miarę nie mieli aż dużej przewagi. To był fejkowy G-Man. Pytanie tylko, czy to był Czy mamy, czy jest tak naprawdę ten prawdziwy G-Man, czy, czy go nie ma? No ale i tak Tytan naukowiec jest o wiele większy od y, Tytana kamery, więc no nie wiem, Sojusz teraz ma jednego Tytana i większość tych jednostek, którymi walczy, to są małe, małe, mali, mali bohaterowie, więc oni nie mają szans z dużymi Skibidi Toilet. I teraz Sojusz jest w przechlapanej pozycji moim zdaniem.
We haven't even seen the real G-Man Toilet's upgrades, and you can be goddamn sure that they'll be crazy powerful. He'll most likely be at a point where he can be on equal terms with upgraded Titan Cameraman's Prime, because last time he was a little weaker than him and his upgrades should get him up there this time, but that's not our main topic because the story is in such a place right now that the Alliance needs every last bit of help they can get to push through their struggles.
No.
We all know that even though Titan Speakerman is powerful, he won't be able to do much against the Scientist Toilet duo alone.
No właśnie, o tym właśnie wspomniałem, że oni teraz no, nie mają takiej mocy, żeby przeciwstawić się. Jak mieli taki duży problem z, tylko z samym G-Manem, to pomyślcie, co, e, co z resztą jakby walczyli z wszystkimi.
To explain when I think Titan T V Man might return and why, I need to explain my theory on what's going to happen in the next two or three episodes, but before that, let's talk about where he could have been all this time. After teleporting at the end of episode forty-seven, Titan T V Man literally vanished out of existence, and we haven't gotten any clues as to where he could be right now.
No wiecie, była teoria, że Tytan T V Man został porwany, ale jest to mało prawdopodobne, bo ra- raczej jakby był porwany, to by chcieli go uratować cały sojusz i T V Mani zupełnie inaczej by się zachowywali, nie? Natomiast tu oni są raczej tacy... E, raczej nie widać po nich, że ich główny szef został porwany, no.
My main guess is that he is with Scientist Cameraman right now because from the looks of it, Scientist Cameraman have been improving a lot, and their use of technology is far superior compared to everyone else.
No pewnie go ulepszają, Tytana T V Mana.
We've seen what the upgrades Titan Cameraman got seventeen episodes ago can do, and after that they proved that they can do a lot better stuff now
No właśnie, e, siedemnaście odcinków temu e, czekaliśmy na powrót Tytana kamery. <coughs> Teraz czyta- czekamy o wiele więcej na powrót T V Mana, więc niedługo wróci.
with the Mech Scientist Cameraman and Glitch Plunger Cameraman. All these knowledge combined, they are probably producing upgrades that are so crazy powerful, which might actually allow the upgraded Titan T V Man to two versus one the Scientist Toilet duo, but we'll get to that in a second. I don't think we'll get to see Titan T V Man return in episode sixty-six, and to be honest, I don't think we'll get a big fight in episode sixty-six.
Okej. Okej, czy on tu twierdzi, że w sześćdziesiątym szóstym nie powróci? No jest to całkiem prawdopodobnie. Obstawiałbym sześćdziesiąty siódmy. Wtedy bylibyśmy mieli tak dwadzieścia odcinków, taka liczba, wiecie, e, dość okrągła.
No zobaczymy.
We probably won't get to see what happens to Titan Cameraman in episode sixty-six, but instead we'll most likely see the rest of the Alliance getting ready for the fight. We might even get to see them pushing through Skibidi Toilets to get to where the Titans are, or we might see them marching towards the real Skibidi Toilets base where the scientist toilet is at. I think in the next three episodes we'll get to see the powerful members of the Alliance form a team that will include my beloved T V woman, my beloved speaker woman, my beloved camera woman, Glitch Plunger cameraman, Dark Speaker Man, Mech Scientist cameraman, and most importantly, I'm hoping to see Simp Cameraman return with
Czy powróci ten kamera zakochany? Jest wielka szansa, że go ulepszą. Natomiast zrobić team właśnie z takich jednostek, takich bohaterów, co on tu wymienił, wydaje się, że okej, no ale oni nie mają szans z wielkimi Skibidi Toilet, z tymi ogromnymi.
with his villain alpha male arc.
To jest problem.
I think this team will be the main attack force helping Titan Speakerman dealing with the Scientist Toilet and G-Man Toilet, because I really don't think that they'll be stopping after obliterating Titan Cameraman so easily. We also might see them actually plan something out, because at this point, the Alliance needs to get a little more careful with their moves and realize that the Skibidi Toilets are getting smarter and smarter every day. I think in episode
No i jeszcze mamy astrotoalety, które gdzieś tam czają się w pobliżu, nie? Bo one są na pewno w pobliżu tego lotniska, gdzie walka się toczyła w ostatnim odcinku.
sixty-seven, the next big fight will happen, and I don't think the Alliance will stand a chance even with everyone there.
No właśnie.
They'll most likely deal a lot of damage, but I really don't see a reality where they can win alone. But just like the twist in episode sixty-five, where it seemed like the Titans were winning the fight and ended up losing big time. In episode sixty-seven, I think something similar will happen, and at the end of the episode, right when the Alliance is about to lose, upgraded Titan T V Man will most likely return after twenty episodes with some crazy upgrades. He'll most likely teleport into the battlefield and stop an attack and deal a huge blow, ending the episode and leaving us with another cliffhanger. And in episode sixty-eight, we'll get the conclusion to this boss fight arc. Let's assume that my theories are true and all these happen. Only one question remains. What upgrades will the Titan T V Man get? As you guys know, he is mostly a melee combat guy, and all the other Titans have gotten some hand cannons.
No właśnie, jakie ulepszenia? Pewnie dostanie jakieś e, lasery, jakieś wyrzutnie.
I think he'll be getting some
Albo się dostanie części kamery i głośnika i znowu będzie jakimś tam Cinemamanem.
blasters. I don't know if he'll get hand cannons, but it'll be something that'll shoot projectiles. It would be cool if his spikes on his back got some upgrades and they could be both used as laser blasters and spikes at the same time, which would make him look very cool.
Mm. Na pewno będzie dużo inaczej wyglądał niż wcześniej. To, to, bo to Tytan Kamera również inaczej wyglądał.
Other than this, his T V will a hundred percent get some upgrades. Hopefully he gets a L C D, O L E D, Q H D, eight K, I P S T V
<laughs> Okej, wymieniają tu teraz ten. No może zmienią mu głowę na e, te L C D, płaskie ekrany, nie? Bo ten C R T, no to są stare takie oldschoolowe monitory. I w osiem K będzie nagrywał, o, oglądać będziemy, także.
Head to finesse the toilets. He also most likely get an extra T V beam power just like T V Woman, because if she can have it, why can't he? One thing I'm not sure is if he'll get the Cinema Man upgrades back, because the speakers he was using as armor are being used by Scientist Toilet right now,
O, albo, słuchajcie, Tytan T V Man ma moc władania nad tymi częściami i po prostu wyciągnie je z Tytana e, naukowca i włoży do siebie.
and we might see a different type of armor upgrade instead of speakers.
Nie? Ścią- ściągnie mu to i
Either way, we all know that once he comes back, he'll be the most overpowered existence after the secret agent in the Skibidi Toilet universe.
no, będzie najmocniejszą postacią.
Make sure to subscribe with notifications.
Także słuchajcie, dajcie znać, co myślicie o takim odpowiadaniu i odnoszeniu się do teorii i analiz innych osób. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Możecie zaproponować inne osoby, do których analiz mam się odnieść. Sprawdźcie kolejne odcinki, które teraz się pojawią na ekranie. Pamiętajcie, że na moim kanale Robloxowym jest seria właśnie z gier Roblox of Skibidi Toilet, więc zapraszam.